Невозможно!
Kto cię przekupił?
Who wanted Billy dead?
Kto chciał śmierci Billy?
Same guy who sent you to find her.
Ten sam człowiek, który wysłał ciebie, żebyś ją znalazł.
We're in a hell of a business, old buddy.
Robimy w cholernie pokręconym biznesie, kolego.
Nothing's ever what it seems.
Nic nie jest takie, jakim się wydaje.
Wish it didn't have to be this way, partner. Kill him!
One of us is gonna die, and it ain't me! You just don't know when to pull your nose out.
Tico and I just want to live the life we should have had with.
Teko i ja chcemy po prostu żyć jak należy.
There, Mr. Wong.
Proszę bardzo, panie Wong.
Proof of life.
Dowód życia, pańska córka i wnuczka.
Your daughter and granddaughter.
Let me now describe what will happen if you choose to oppose me.
Pozwoli pan, że wyjaśnię teraz, co się stanie, jeśli zechce mi się pan przeciwstawić.
I have names of cops, politicians, and your legal business fronts, all tied to Dragon Claw.
Dysponuję nazwiskami gliniarzy i polityków, nazwami pańskich legalnych firm powiązanych ze smoczymi szponami.
If, however, you move against us, your daughter, Billy, will name those cops and politicians in a court of law and send you away.
Jeżeli podejmie pan jakiekolwiek kroki przeciw nam, pańska córka, Billy, wymieni nazwiska tych policjantów i polityków przed sądem, a pan trafi za kratki.
She'll do it to keep me from killing Tico.
Zrobi to, żeby powstrzymać mnie przed zabiciem Teko.
But none of it needs to happen if you just step down and give us Hong Kong.
Jednak możemy tego wszystkiego uniknąć, jeśli zrezygnuje pan i odda nam Hongkong.
Your stranglehold has lasted far too long.
Już i tak zbyt długo trzyma go pan za gardło.
You didn't want them in your family, so I've taken them into mine.
Nie chciał pan, żeby były częścią pańskiej rodziny, więc ja przyjąłem je do swojej.
You got balls.
Masz jaja, trzeba ci to przyznać.
I'll give you that. So before my guys blow your brains out, I'll humor you.
Dlatego zanim moi chłopcy odstrzelą ci łeb, posłucham, co masz do powiedzenia.
What do you want?
Czego chcesz?
I want my daughter.
Chcę dostać swoją córkę.
You too?
Ty też?
Tico's a popular girl, huh?
Teko to popularna dziewczyna, co?
Look, cop.
Słuchaj, Glino.
The girl's my leverage against Wong.
Dziewczyna jest moim atutem w kontraktach z Wongiem.
She's a wild card. He doesn't know what she knows or what she'll do.
On nie ma pewności, co ona wie, ani co gotowa jest zrobić.
As long as I've got her, the old man needs to play ball with the Golden King.
Dopóki mam ją w swoich rękach, staruszek musi współpracować ze Złotą Trzciną.
Which means what?
To znaczy?
We give him Tico, and he gives us a slice of Hong Kong.
Dajemy mu Teko, a on w zamian oddaje nam część Hongkongu.
You are even dumber than I thought.
Jesteś głupszy niż myślałem.
You think he'll just hand you the car keys in return for Tico?
Myślisz, że tak po prostu odda ci kluczyki do samochodu w zamian za Teko?
He's a man of honor.
To człowiek honoru, mówi, że wierzy w stare obyczaje.
He says he believes in the old ways.
He put a bullet in his daughter.
Kazał zastrzelić własną córkę.
How honorable is that?
Gdzie tu honor?
Let me guess.
Niech zgadnę. To on ustalił czas oraz miejsce spotkania i chce, żebyś dostarczył Teko osobiście.
He set the time and place for the drop and wants you to deliver Tico personally. <laughs> I'm talking to a madman.
Rozmawiam z szaleńcem.
I saved this for you.
Zachowałem to dla ciebie.
You got a plan?
Masz jakiś plan?
You give me Tico, I'll help you chop off Dragon Claw's head.
Oddasz mi Teko, a pomogę ci odrąbać łeb smoczym szponom.
No.
O nie.
Chop the head off first.
Najpierw odrąbiesz łeb i załatwisz Wonga.
Take out Wong.
Dopiero wtedy Teko będzie twoja.
Then Tico's yours.
Change the drop spot away from his backyard.
Zmień miejsce spotkania, wybierz jakiś bardziej uczęszczany punkt.
Find a more populated area. That'll keep Tico safer.
Dzięki temu Teko będzie bezpieczniejsza.
Okay, I got it.
Dobra, mam.
My old neighborhood.
Moja stara okolica.
Kowloon Sing Tai.
Sing Tai Kowloon.
I know every corner of that block.
Znam tam każdy zakamarek.
I'll call you with the exact location.
Zadzwonię i powiem ci, gdzie konkretnie odbędzie się spotkanie. A wtedy wezmę sprawy w swoje ręce.
I'll take it from there. Yeah?
Tak?
This is Lee.
Mówili, złota trzcina i smocze szpony mają dokonać wymiany.
Golden Cane and Dragon Claw are making a drop. A kidnap victim.
Chodzi o ofiarę porwania.
I know all about it.
Wiem wszystko na ten temat.
Just tell me where. I'll get...
Powiedz tylko gdzie.
Don't.
Nie.
I'll handle it my way.
Zrobię to po swojemu.
Crossing too many lines, Tequila.
Złamałeś zbyt wiele przepisów, Tequila.
It's no way to get your badge back.
W ten sposób nie odzyskasz odznaki.
I don't give a damn about my badge.
Mam gdzieś moją odznakę. Chcę odzyskać córkę.
I want my daughter.